Dzisiaj, gdy chodzi o misję i Izraela, i Kościoła, coraz częściej nasze drogi się zbiegają. Właściwie misja jest jedna.
Przemiany w tej chwili zachodzą szybciej niż zachodziły dawniej. Natomiast wzorzec zbrojnego wybijania się na niepodległość jako wzorzec wartościowy w oczach dzisiejszej Europy wydaje mi się mocno wątpliwy.
Ludzkość sobie wybrała właśnie to, że trzeba przekonania uzasadniać i z tego potem powstała nauka. Ale wybór w imię czego? Mieliśmy do wyboru coś racjonalnego i tośmy wybrali, albo coś irracjonalnego i tośmy odrzucili. I to był wybór moralny, bo to był wybór dobra. Racjonalność jest dobrem. To, że nauka opiera się na tym wyborze, niewątpliwie na nauce odciska piętno. Nauka, chociaż sama nie decyduje o wartościach, to jest przesiąknięta wartościami.
Wizja społeczeństwa równego. Ja przecież nie mówię o społeczeństwie równym, gdzie są wszyscy równi i równo zarabiają, tylko gdzie równość jest pewną istotną wartością. Po klęsce socjalizmu stała się właściwie tabu. O tym nie wolno dzisiaj mówić, o równości, prawda? Bo zaraz jest się podejrzewanym o niecne socjalistyczne zamysły. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, że równość szans była kiedyś podstawą myśli liberalnej. Dla Tocqueville'a to było kluczowe pojęcie. Równość możliwości, równość szans. Dzisiaj się o tym właściwie zapomina. Jaka jest równość szans w Polsce? To jest komedia, a nie równość szans.
Kultura masowa okazuje się jak gdyby uczniem czarnoksiężnika. To znaczy to, co wzięła z kultury masowej sztuka, no nazwijmy ją wysoką, prawda, bo tak się ją nazywa. I te nowe propozycje wrażliwości, nowe propozycje odczytywania świata we fragmentach, w ułamkach, w jakichś piętrzących się metaforach, w zmienności, w tym filmowym jakimś skrócie. To wszystko zaczyna inspirować sztukę masową. Tą sztukę już ery telewizji, powiedzmy, gdzie wszystkie właściwie chwyty awangardy są na co dzień oglądane i na co dzień akceptowane.
To, co mnie zajmuje w człowieku, to jego bycie, jego byt, jako pewne struktury ontologiczne.
Jego tajemnica też?
Jego tajemnica. Człowiek jest tajemnicą, to należy, że tak powiem, do struktury jego bycia. Co to znaczy tajemnicą? Nie można go zgłębić do końca. On sam siebie zgłębić nie może. Przecież to pytanie, kim jestem, jest odwieczne. Od czasów gdzieś Grecji pytamy się o to i zgłębić nie możemy. I można od razu powiedzieć, no więc po co o to pytać?
Po co o to pytać?
Po co o to pytać? A ja tylko mówię jedno, że ten, kto pyta, inaczej żyje.
Najbardziej sobie cenię wyobraźnię człowieka, jego umiejętność tworzenia poezji, czyli odrywania się od rzeczywistości. W drugim człowieku najbardziej sobie cenię ową grę wyobraźni, która i jemu, i mnie siłą rzeczy pozwala oderwać się od smutku egzystencji.
Są takie dni i noce, że wydaje mi się, że mogę odpowiedzieć prawie na wszystkie pytania, rozwiązać pewne problemy, nawet filozoficzne. Żałuję zresztą często, że nie zostałem filozofem, choć w niektórych utworach moich można wykryć jakieś ciągotki takie i chęci filozofowania. Tylko że to sam u mnie sam wiersz, sam obraz filozofuje. To nie ja filozofuję przy pomocy wiersza. On musi filozofować swoją konstrukcją, swoim obrazem, swoim milczeniem. Oczywiście tutaj dochodzę do bardzo coraz ważniejszego dla mnie elementu roli milczenia w poezji.
Czytanie w sobie bardzo często daje mi do zrozumienia, jak mało siebie znam. Jak wiele jest różnych zakamarków w mojej pamięci, gdzie przechowywane są rzeczy, które praktycznie powinny dawno zniknąć. Jako błahostki powinny ulecieć w niepamięć, rozpłynąć się w niebycie, a tymczasem wszystko tam gdzieś jest zapisane. Chcę powiedzieć tylko, że to czytanie w sobie, jakikolwiek rodzaj introspekcji, jest jedną z najbardziej porywających przygód, najbardziej porywających transcendencji, jakie znam.